Mam kolejną górską mądrość.
Dawaj.
Będzie oczywiście głupia, ale na tej godzinie jestem wytłumaczony. Jakie górskie drogi preferujesz?
Płaski i w dół.
Zła odpowiedź. Nie, bo są, wiesz, nie, kamieniste, albo takie jakieś trawiaste, z ekspozycją, bez. Ja lubię wzdłuż poziomic. Ta droga jest tak piękna, że wygląda, jakby wciągało nas w pułapkę. Home! Sweet home!
Wiemy, skąd tamci szli.
Godzina szesnasta, finał. Za mną schronisko Gowil Alm. Pokażę wam, jak wygląda i czym różni się od poprzednich, które odwiedzaliśmy.